Siema, z tej strony Xao i witam Was w odcinku, który zapowiadam już dawno temu. Więc tak, opowiadałam Wam o modzie, który przetłumaczyłam na język polski i przerobiłam. Jest to mod na kariery dla NPC. No cóż, jak najszybszym sposobem Wam pokazuję, co tutaj robimy. Od razu Wam pokażę pewien edytor z Inseminatora, edytor kariery, tutaj go mamy. Tym edytorkiem możemy sobie dodać każdą karierę praktycznie, jaką mamy w grze. Ja przetłumaczyłam te kariery, które były właśnie w grze, dodałam poziomy, żeby miały nazwy, dodałam z nazwami leveli, czyli tam level pierwszy, drugi, dziesiąty, bla bla bla, tak żeby było wiadomo, na którym poziomie jesteśmy. Tamte kariery były bardzo słabo płatne w oryginale. Te kariery po prostu teraz mają takie mniej więcej wynagrodzenia. No, niektóre są większe od tych podstawowych w grze, niektóre są niższe. Tak chciałam, żeby były adekwatne do tego, jak zarabiają simowie normalnie w grze. Więc wybierzemy sobie pierwszą karierę, bo trochę ich jest do omówienia. Tutaj są moje kariery. Opieka nad dziećmi, to jest pierwsza kariera. No i mamy nianię, level pierwszy. Chciałam, żeby właśnie te levele były, bo tamten mod, który normalnie jest do pobrania z tymi levelami, on nie dodaje tych napisów do customowych karier, czyli on po prostu zmienia te nazwy, więc ja postanowiłam, że od razu dodam to tutaj. No i dobra, mamy tą karierę, no ale tam jest płatna tam 120 simoleonów, nie? No i mamy niania level pierwszy, następny level mamy też niania. No i nie wiem, na przykład możemy mieć level 10 i to też jest jako tam niania. Pozmieniałam też dni, bo trochę autor moda poszedł na skróty i te dni tam pozmieniał na jakieś śmieszne, no takie, że wszystkie praktycznie były w ten sam dzień, a to było dla mnie głupie. Albo niektórzy na przykład pracowali tylko po 3 dni w tygodniu, no bez sens. Więc te kariery trochę inaczej wyglądają. Dobrze, mamy dalej. Masażysta, no to wiadomo, mamy masażystę. Masażysta level pierwszy, 130 simoleonów przykładowo. I tutaj tak samo pozmieniałam te umiejętności, żeby były inne, bo tamte kariery miały praktycznie takie same umiejętności. Co my tam jeszcze mamy? Kurier. O, na przykład kurier jest, nie? Mamy kuriera, wszystko spoko. No i dajemy sobie poziom 9 na przykład. No i już mamy tutaj kierownik punktu kurierskiego przykładowo, nie? Level 10, właściciel firmy kurierskiej. Potem mamy, nie wiem, 8 na przykład, menedżer. Rozumiecie, o co chodzi? Pokażę wam, jakie auta przyjeżdżają w ogóle. No i na przykład tutaj po kuriera przyjeżdża taki wanik, nie? O, nawet się przebrała, czyli tak jak to było po prostu zrobione przez twórcę, to tak to zostało, nie? Ale ty dzisiaj nigdzie nie jedziesz. Jakie mamy kariery jeszcze? Krytyk kulinarny. Tak jak mówię, to są te wszystkie kariery, które mają NPC, nie? No to krytyk, dobra. Następna. Windykacja, no to wiadomo, co to jest komornik. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Pracownik pizzerii na przykład. O. No i jesteśmy dostawcą pizzy na pierwszym poziomie. Potem ustaw, nie wiem, poziom 5. Co my tam mamy? Pomoc kuchenna. Potem mamy, nie wiem, poziom 9. Co my tam mamy? Współwłaściciel pizzerii. O, level 10. Właściciel pizzerii. No i to takie właśnie są rzeczy. Takie niuanse, bo no ani tutaj nie mamy jakichś nagród za karierę czy coś, ale chciałam, żeby to nie wyglądało tak tylko, że wiecie, że dostawca pizzy tam level 10, nie? No bo to śmiesznie to wygląda i śmiesznie to wygląda też przy takich zarobkach. Więc starałam się większość tutaj rzeczy zmienić. O, na przykład jakiś tam poczta, nie? No to mamy tam listonosz na przykład, to jest level pierwszy, nie? Potem, nie wiem, level 4 to tam jest kurier. Level 5 konwojent. No i to tak starałam się ponazywać. Najbardziej się napracowałam, jak chodzi o nazwy, w strażaku, no bo strażak jest level pierwszy, potem mamy starszy strażak, potem mamy Sekcyjny, no bo tutaj są nazwy tak jak według Wikipedii, nie? Staram się tam dobierać. No i mamy generała brygadiera na 10 levelu. I tak to wygląda, tak w skrócie mówiąc, bo nie chcę przedłużyć, bo to bez sensu. Oczywiście linki są wszystkie w opisie. Bardzo się napracowałam nad tym, bo jednak dużo było rzeczy do zmieniania. Simple jeszcze parę razy się wywaliło mi. I będę wam bardzo wdzięczna, jeżeli wam się spodoba, będziecie z tego korzystać. Myślę, że najbardziej tutaj się przydadzą po prostu te kariery typu pokojówka na przykład, bo tego brakowało jednak. Dobra, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!